Dobry wieczór. Witam na konferencji prasowej po meczu G K S Katowice Widzew Łódź. W ramach ósmej kolejki P K O B P Ekstraklasy spotkanie zakończyło się remisem dwa dwa i z trybun przy Bukowego obserwowało sześć tysięcy siedemset pięćdziesięciu sześciu widzów. Z nami jest trener Daniel Myśliwiec i poproszę go o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór. Nie lubię mówić o innej drużynie niż swoje, ale myślę, że będąc w tym miejscu i widząc pracę trenera Góraka, myślę, że powinienem nawet do tego zacząć, bo widząc, jak ta drużyna na przestrzeni czasu funkcjonuje i się rozwija, myślę, że chciałbym kiedyś mój zespół rozwinąć do takiego poziomu, w którym kultura gry ofensywnej, defensywnej, wysoka powtarzalność. Dzisiaj też pokazali wysoką skuteczność w kontrataku, czyli w fazach przejściowych. I wszystkie te rzeczy, nazwijmy to stałe fragmenty, to już w ogóle jest kosmos, jeżeli mogę tak powiedzieć. I przy tym wszystkim yy, nieprzypadkowym trener jest w stanie albo był w stanie przez tyle lat stworzyć bandę, powiedziałbym, zakapiorów. I, i to myślę, że trzeba oddać, bo ile w tych pierwszych pięciu elementach do pewnego momentu radziliśmy sobie bardzo, bardzo, bardzo dobrze, tak myślę, że kluczowa była ta cecha tej drużyny i, i to, w jaki sposób wytworzył trener Górak drużynę, czyli z piłkarzy jednym pstryknięciem palców mogą przeobrazić się w bandytów, którzy są w stanie w bardzo trudnych warunkach, nawet gdy im nie idzie, w takiej, powiedzmy, że bardziej kulturalnej grze, sprawić, że piłka znajduje się bardzo szybko w polu karnym rywala i niesieni dopingiem kibiców mogą odwrócić losy spotkania. I tutaj duży szacun, szacunek dla oczywiście gospodarzy i samego trenera Góraka, a w kontekście samego meczu bardzo dobry początek, bardzo słaba skuteczność po naszej stronie, bo myślę, że spokojnie zapracowaliśmy na sytuację na dwa zero. Później kolejne były, w których mogliśmy wypracować sobie dwubramkową zaliczkę. Nie zrobiliśmy tego i pozwoliliśmy Gieksie być Gieksą. Na pewno coś, co cieszy, że przy drugiej połowie i coraz trudniejszych warunkach My próbowaliśmy zagrać to, co w pierwszej połowie, co nie było do końca optymalne, bo wszystkie piłki, które graliśmy do środka i później chcieliśmy przepychać je jeszcze raz przez środek, GieKSa wybierała. Przez to napędzaliśmy ich pressing, nabieraliśmy, w sensie traciliśmy pewność siebie, a wystarczyło w kluczowym momencie zagrać za linię obrony, tak jak w sumie w końcowych fazach meczu, gdzie nie wyglądało to może zbyt pięknie, zbyt kunsztownie, ale w tych warunkach myślę, że jest to do, do zaakceptowania. Jeżeli miałbym tak spuentować, dużo zrobiliśmy, żeby zdobyć dwie bramki, ale dwie bramki powinniśmy zdobyć, zanim przeciwnik zdobył choćby jedną i ten mecz powinien wyglądać inaczej, niemniej jednak z samego przebiegu i, i generalnie mówiąc warunków meczu, myślę, że ten remis jest takim wynikiem do zaakceptowania, tym bardziej, że moi piłkarze, w tym zmiennicy na czele z Łukiem, sprawili, że tutaj nie mamy, nie mamy złych nastrojów, ale daleko też na pewno od dobrych. Dziękuję.
Jest z nami trener Rafał Górak i poproszę go o komentarz do spotkania.
Tak, dobry wieczór. Bardzo energetyczny i, i, i bardzo taki mocny, męski mecz w wykonaniu obu zespołów. Rzeczywiście dostrzegam tą indywidualną klasę piłkarzy Widzewa i, i, i na pewno, na pewno chciałbym mi to oddać. Natomiast chciałbym podkreślić bardzo dobre zawody mojego, mojego zespołu, też takie charakterne, które, które, które rzeczywiście przyniosły nam bardzo, bardzo dużo dobrego. Trudny moment, kiedy straciliśmy bramkę na jeden zero, a przeciwnik, sądzę, że też znajdziemy na pewno sytuacje takie, że mógł się pokusić o wyjście na prowadzenie wyżej. Natomiast, natomiast mecz odwróciliśmy w sposób fenomenalny, a w drugiej połowie na pewno mogliśmy się pokusić o podwyższenie prowadzenia. No to zapewne dałoby nam trzy punkty, ale to jest takie troszeczkę gdybanie. Jestem naprawdę zbudowany postawą zespołu i, i, i dzisiaj widziałem naprawdę bardzo dobrze walczący kolektyw. Szkoda oczywiście bramki w doliczonym czasie, ale, ale wynika to również z klasy przeciwnika, który wykorzystał, wykorzystał taką, a nie inną sytuację, którą miał. Natomiast, natomiast samo prowadzenie tego meczu i, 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 i sposób, w jaki żeśmy grali, dla mnie jest bardzo budujące i cieszę się po prostu, że, że w taki sposób wyglądamy w tych meczach ekstraklasowych. Jeżeli możemy mówić o jakimś niedosycie punktowym, to to jest moim zdaniem dzisiaj tylko i wyłącznie takie troszeczkę w fusach. Trzeba po prostu twardo stąpać po ziemi i przyjąć ten punkt po prostu honorowo, będąc zadowolonym na pewno z poziomu widowiska, jakie piłkarze dzisiaj zafundowali kibicom, a warunki w drugiej połowie stawały się coraz bardziej ekstremalne. Dziękuję również kibicom za, za świetny doping.
Dziękuję trenerze i poproszę o pytania do mikrofonu, jeśli mogę prosić.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o zmiany. To znaczy bardzo długo pan czekał, trochę tak jakby w Formule jeden na jeden pit stop pan pojechał przez siedemdziesiąt pięć minut. Czym to było spowodowane? Bo warunki rzeczywiście były ciężkie i po chłopakach było widać momentami e, zmęczenie.
Tak jest, ale zmęczenie, zmęczenie zawsze będzie mimo wszystko widoczne i, i w jakiś sposób będzie, będzie to niekiedy szło falami. Są momenty, kiedy rzeczywiście zawodnicy odczuwają trudy meczu bardziej, niekiedy, niekiedy to przechodzi i, i znowu potem jest dobrze. Także decyzja o zmianach to jest zawsze, to jest zawsze też troszkę mm, takie wczucie się jakby w sam element, bo, bo ja dzisiaj nie widziałem zawodników, którzy by na tyle odstawali poziomem w czasie spotkania, aby, aby tej zmiany dokonać ze względu na to, że jestem z czegoś niezadowolony. Bardziej mogę w tym momencie zastanawiać się, czy podjąłem dobrą decyzję, czy te zmiany zrobiłem, bo zawodnicy, którzy schodzili z boiska, realizowali to, co chciałem i, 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 i tutaj tylko kierowałem się dobrem zespołu, że po prostu w tych trudnych warunkach jakby wczuwając się w dany moment, że, że ten moment będzie na tyle dobry, że ci zawodnicy po prostu tej zmiany potrzebują. Ale to, to niekiedy jest różnie odbierane zazwyczaj tym, co się dzieje po zmianach. Tutaj straciliśmy bramkę i można powiedzieć, czy one były potrzebne, czy nie, ale to tak jak powiedziałem, nie możemy dorabiać absolutnie teorii do, do, do wyniku.
Drugie pytanie, trener Myśliwiec, który był tutaj przed panem, e, powiedział panu tyle ciepłych słów, że pewnie rumieniłby się pan albo, albo gdyby pan to słyszał. Między innymi użył sformułowania, że chciałby rozwinąć swój zespół tak, jak pan rozwinął G K S Katowice, e, zamieniając go w taką, e, ujął to, bandę zakapiorów e, z kosmicznymi fragmentami gry. Ma pan poczucie, że pana zespół to rzeczywiście banda zakapiorów?
<laughs> Nie słyszałem tej, tej wypowiedzi trenera i, i, i to jeżeli, jeżeli takie słowa padają, to, to bardzo, to bardzo, to bardzo, to bardzo cenne. To, to też świadczy o tym, że, że trener szanuje pracę, którą widzi w naszym, w naszym, w naszym klubie. Bardzo chciałem zawsze, żeby nasza drużyna była drużyną charakterną, ale najbardziej dla mnie istotne w tym całym budowaniu tego wszystkiego jest to, żebyśmy wiedzieli, dlaczego wygraliśmy mecz i odpowiednio taką, takim zwycięstwem zarządzać, a, a również po porażkach potrafić zarządzać porażką. Także moim zdaniem robimy ten, ten ciągły progres i, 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 i każdy mecz jest dla nas ogromnym doświadczeniem. Dobrze, że, dobrze, że, że, że w taki sposób jest to też odbierane. Natomiast dla mnie też ten zamysł taktyczny jest istotny i zawodnicy naprawdę dużo rzeczy realizują na dobrym poziomie. A to, że, że, że wyglądają na takich wojowników, no to okej, to, to, to znaczy, że jesteśmy po prostu dobrze przygotowani.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Ja trochę dziegciu dołożę do, do tej beczki miodu albo beczułki miodu. Drugi mecz z rzędu z golem straconym w samej końcówce. To jest już jakiś problem, czy, czy jeszcze za wcześnie, żeby mówić, że to się układa w jakąś całość?
Jestem przekonany, że to nie jest jeszcze problem, o który by można było wyciągać wnioski, że, że jest to na przykład spowodowane jakimś elementem. Nie wiem jakim, bo, bo, bo można by było dużo rzeczy wskazać, prawda? A, a ja takiego akuratnie elementu tutaj nie, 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 nie sąduję. Tak jak powiedziałem, mecz miał takie fragmenty, że, że gdybyśmy przegrywali dwa zero, to musielibyśmy mocno starać się, aby ten mecz wyciągnąć. Gdybyśmy prowadzili go trzy jeden, najprawdopodobniej byśmy ten mecz wygrali. To były dobre zawody i, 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 i ten ostatni strzał należał do Widzewa.
Adam Zrelak, jego nieobecność dzisiaj na pewno sporo osłabienie. Wiemy, że, że, że go nie było i jak długo go nie będzie, jak wygląda jego sytuacja?
Najprawdopodobniej Adam w poniedziałek wróci do, do treningów. Najprawdopodobniej to znaczy u mnie, yy, znaczy to to, <laughs> że sztab medyczny mówi, że, że będzie gotowy do podjęcia te jednostki treningowej w poniedziałek i tam na pewno następne, następne kolejne wnioski będziemy wyciągać. Jeżeli będzie wszystko ok, no to wiadomo, że przepracuje cały mikrocykl. Wtedy wiadomo, że będzie kandydował do, do gry.
Zastępujący go dzisiaj Sebastian Bergier w wyjściowej jedenastce. Jak wypadł pańskim zdaniem, bo taki poważny sprawdzian miał na pewno.
Tak, poważny sprawdzian z, naprawdę z, z niebanalnym rywalem. Dużo bardzo dobrze, dużo dobrych momentów. Też wiadomo, że, że naprawdę oberwał tym, tą, tą, tym, tym choróbskiem, które kończyło się przecież dziesięciodniowym leczeniem antybiotykiem. To zawsze wyjałowi naprawdę organizm, także też się bałem o tą, o tą, o tą pełną formę fizyczną w tym spotkaniu i w szczególności, że już później naprawdę było grząsko i bardzo mocno, ale walczył, walczył bardzo dobrze z przeciwnikami, dużo dobrego, utrzymał się przy piłce, nie mam, nie mam zastrzeżeń.
Dobry wieczór, Kacper Janoszka, Dziennik Sport. Mam pytanie, chcę, chciałbym powrócić do, do pierwszej straconej bramki. Była taka sytuacja, gdy obrońca zagrywał do środka pola i widać było, że zawodnicy G K S-u z formacji ofensywnej mają pewne pretensje do, do, do pomocników, jakby oczekiwali, że oni staną wyżej. I czy mam pytanie, czy, czy właśnie tutaj mm, zawodnicy właśnie Oskar Repka czy, czy Mateusz Kowalczyk, czy oni w tej sytuacji popełnili błąd i czy od tego właśnie zaczęła się ta, ta akcja, która zakończyła się golem?
To znaczy sytuacja jest jeszcze na pewno na tyle, na tyle rozwojowa, że jeszcze bardzo mocno będziemy ją, ją analizować. Miał ten, miała ta akcja taki moment, kiedy byliśmy przy piłce i wydawałoby się, że powinniśmy to kontrolować poprzez granie w środkową strefę boiska i tam przy tej piłce się utrzymać. Tam jednak nastąpiło troszeczkę Nie wiem, czy nieporozumienie, czy to podanie miało za lekką siłę, czy byliśmy za wysoko, to, to jeszcze bym był bardzo ostrożny, aby, aby wyciągnąć taki, taki wniosek. Natomiast faktem jest, że, że nasi obrońcy mają za zadanie konstruować grę systemem podania, a nie aby tą piłkę bardzo frywolnie grać, grać do przodu, bo byłoby to moim zdaniem zbyt łatwe dla, dla tak mocnego przeciwnika, jakim jest Widzew. Jeżeli ją w środku przejęli i wykorzystali w taki, a inny sposób, to tak. Natomiast rzeczywiście w tej ostatniej fazie troszkę też szczęścia, bo jednak ta piłka po, po nodze naszego obrońcy i, i gdyby ona się nie otarła, to, to, to rywal by do tej sytuacji pod samą bramką, przed samym Dawidem nie doszedł. No ale taka jest piłka.
Marcin, na gorąco po meczu, no twój komentarz do tego, co się wydarzyło.
E, ciężko tu ubrać słowa, bo nie, nie ukrywam, jestem poirytowany, wkurzony, jak nie, żeby nie używać mocniejszych słów. Mieliśmy ten wynik, mogliśmy go poprawić na trzy jeden. Zdecydowanie powinniśmy ten mecz wygrać, zakończyć go i no po prostu jedna sytuacja, kopnięcie po prostu chapeau bas, bo idealnie trafił i, no i remisujemy wygrany mecz.
Nawet ten twój gol, drugi dla G K S u, też drugi w Ekstraklasie, nie osładza w żaden sposób no, tego, tego dnia.
Nie, jak mam być szczery, wolę nie strzelać, ale chcę wygrywać, że drużyna jest najważniejsza i, i to się liczy. Musimy zdobywać e, co mecz trzy punkty, bo naprawdę jeżeli będziemy e, robili to, co robimy, to mam głęboką wiarę w to, że po prostu te zwycięstwa przyjdą i, i z meczu na mecz po prostu szczęście nam się uśmiechnie.
No to jest właśnie to, że jest wiele, jesteśmy chwaleni za to, jak gramy, ale, ale niestety zaczyna troszkę, znaczy punktów brakuje z tego po prostu.
Jas, jasne, że tak. No właśnie to jest, to jest najgorsze, że do gry nie ma się co e, przyczepiać, bo jesteśmy powtarzalni i stwarzamy sobie sytuację. Uważam, że e, trochę w trzeciej, trzeciej strefie nam, nam trochę to szwankuje ta, ta skuteczność, bo, bo jesteśmy w stanie zakoń, zakończyć meczy już, już po prostu w, w, normalnie po, strzelić dwie, trzy bramki i, i mieć spokój, a tak nerwówka do końca i no tak jak mówię, no, dostaliśmy bramkę z, z przypadku, bo to nie, nie było z akcji, no ale idealnie strzelił i, i remisujemy wygrany mecz i no, nic tylko się wkurzyć, no bo co więcej, co więcej nam pozostaje.
Już na koniec, szukając mimo wszystko pozytywów, dobra reakcja G K S u Katowice po straconej bramce, bo naciskaliśmy i w zasadzie bardzo szybko udało nam się odwrócić losy spotkania.
Yy, jasne, że tak, chwała to nam za to, ale musimy też być trochę, trochę goryczy, bo nasze wejście w mecz nie było takie, jak, jak chcieliśmy. Widzew dobrze, dobrze wychodził z naszego wysokiego pressingu, stwarzał sobie, stwarzał sobie na początku przede wszystkim sytuację, a, a tak nie może być. I no, no, teraz trzeba po prostu na spokoju usiąść, przeanalizować to wszystko i e, mam nadzieję, że w każdym meczu będziemy wychodzili tak jak po, po, po straconej bramce i, i będziemy przeważać w każdym meczu.
Dziękuję bardzo.